Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Cafemart. Dzisiaj skupimy się na rozbudowie naszego obiektu i przemeblowaniu kawiarni. Zapraszam do oglądania. Dobra, na pewno będzie trzeba poukładać ten magazyn, bo, bo po prostu tu już się robi taki bałagan. Na pewno chciałbym rozbudować. Tylko teraz tak się zastanawiam, czy to tutaj robić? Chyba bym tak zrobił, żeby przesunąć te krzesła w głąb ze stołami i żeby tutaj to jakoś tak logicznie ustawić, żeby nie przeszkadzało. Wyburzamy ścianę, bo to jest nasza największa potrzeba w tej chwili. Okej. Ściana została wyburzona i teraz... O, ale to faktycznie dużo, dużo miejsca nam daje. Dobrze, ja bym przestawił te stoły przede wszystkim. O, a może właśnie pójdziemy w tym kierunku, żeby tutaj były stoły. Czy ja to dobrze rozegrałem? Czy nie lepiej było wyburzyć tą ścianę i tutaj... Hmm. Ale może nie, może jednak... Tak, market pociągniemy w tą stronę, a to... Zaraz, ja spróbuję to ustawić najpierw tutaj. Może tak. Yy, tą ladę wtedy tu i już mi się kasa nie zmieści znowu. Jak to rozegrać? Jak to rozegrać, żeby to było wygodne? Latający ekspres. Latający ekspres i kasa. Kurczę, no jeszcze trochę miejsca mi tutaj brakuje. No tak, to nie jest najmądrzejsze, bo chyba tam do tyłu znowu nikt nie wejdzie.
To postawię tutaj. Ale co jest? Nie, coś tutaj nie działa tak jak powinno do końca. Dobra, tą ścianę na razie wyrzucę, bo mi nie pomaga. Ojej, już zmieniłem jakieś ceny przypadkiem. Jakbym to tutaj przestawił. I może wtedy tą ścianę to przesunę bardziej na środek. Okej, no nie jest to mistrzowskie zagospodarowanie terenu na pewno. Jeszcze będę myślał nad tym, jak to przebudować, ale na razie niech będzie tak, jak jest. Ja tutaj przypadkiem w ogóle jakieś ceny pozmieniałem, więc muszę to teraz sprawdzić. Okej. O, tutaj. No niestety przestawiłem tą kawiarnię tam do tyłu, więc jak będę tutaj sprzedawał, to nie będę znowu widział, co się dzieje w markecie. No ale może to będę sprawdzał po prostu co jakiś czas. Dobrze, niech na razie będzie tak, a później będziemy myśleć co dalej. Myślę, że tutaj żadnych jakichś wielkich braków nie mamy. Jeszcze tą, te napoje mogę podokładać. Chyba tego brakuje. Ja myślę, że możemy spokojnie zaczynać dzień. Aha, no tak, najpierw trzeba zakończyć ten poprzedni. I teraz możemy zaczynać dzień z nowym wyglądem naszej kawiarni. No nie jest to zbyt piękne, estetyczne, na razie jest głównie praktyczne. Myślę właśnie, że market będę tutaj w tą stronę rozbudowywał, a kawiarnię sobie zostawimy tam. Ewentualnie kawiarnię z-, przeniosę na koniec, a magazyn wcisnę tam. Pani idzie po kawę, trochę daleko ma po tą kawę, ale zapraszam. Kawa. Oj, teraz ten ekspres chyba trochę daleko sobie postawiłem i ciasto. Nie to ciasto, nie to ciasto. To ciasto. O Jezu, teraz się muszę przyzwyczaić, że to jest w drugą stronę. I kawka, proszę bardzo, dziękuję. Dzień dobry, co sobie pani życzy? O, donata pierwszego sprzedamy. Kawka się robi i donat z jakąś taką ciemną czekoladą. Proszę bardzo, dziękuję bardzo i do widzenia, następna.
Ciekawe, czy to jest możliwe, żeby siedziały trzy osoby na przykład, bo zawsze siedzą tylko dwie. Maksymalnie. Produkty schodzą, tutaj tego cukru zaraz będzie. On chyba coś, coś tutaj... No nie, no nie będę schodził poniżej dwustu dwudziestu procent. Dzień dobry, zapraszam. Proszę bardzo. Nie, nie, to nie to. Cynamonka. Donat ten z ciemną czekoladą. A może to jest taki lukier. I kawka, proszę bardzo, dziękuję. I dzień dobry. Croissant. Croissant. Precel. I proszę bardzo. O, to już dwunasta się zrobiła. Ojej, ale burza. Zawsze siedzą tylko dwie osoby, tak jakby... Kurczę, a mamy jakieś takie indywidualne stoliki? Bo na razie ta większa ilość krzeseł mija się w ogóle z jakimkolwiek sensem. O! Tego jeszcze nikt nie kupował. I cynamonka, proszę bardzo, i kawka. Ale satysfakcjonujący jest rozwój tego biznesu. Może trochę pokracznie póki co to rozbudowałem, będziemy to poprawiać z czasem. Ale ten rozwój, nowe produkty, to jest bardzo przyjemne, zwłaszcza te, te wypieki mnie satysfakcjonują. Czy ja mam taką mąkę? Tam pewnie mam. Raz. Dwa, bo oni zaraz mi zaczną marudzić, że czegoś tam nie ma. Więc ja go obsłużę i spróbuję poszukać tej mąki. Ojej. Na razie nie mam pomysłu, jak sobie poukładać te rzeczy w magazynie, żebym wiedział, gdzie co mam, bo po prostu po tych kartonach to naprawdę niewiele widać. O, proszę, pani sobie zażyczyła ciasta, jedno i drugie, proszę bardzo. Nie, ja już raczej nie mam tamtej mąki, tak mi się wydaje. Mam tylko tą. A nie, mam, faktycznie mam, dobra. Ale jakoś tak finansowo, powiem wam szczerze, że to na razie słabo u nas wygląda, no ale okej, była spora inwestycja, powiedzmy. No tak, licencje kosztują, plus zamówienie tych donatów też mnie kosztowało trochę. Kawa i ciasto pistacjowe. O, nie to. Proszę bardzo. Ale to było śmieszne, bo ona podeszła tu, a zniknęło tutaj. Makarony? Nie, ja chyba nie mam tego, ja chyba wszystko kupowałem na styk. Tu mam kawę? Tak, to jest kawa.
Pani tutaj czeka, proszę bardzo, precel. O, tych donatów, tak, te są z lukrem, to jeszcze nikt nie brał, proszę. Ciasto, proszę, o nie to. Ciasto z borówkami i kawa. Kawa, cynamonka i donat. Kurczę, nie wydałem kawy, dobra, ale idzie kolejny. O, ciekawe, czy będą siedzieć w trójkę. Kawa. Proszę bardzo. I oj, nie ten, lukrowany, proszę bardzo. O, dobra, więcej osób siedzi. Czyli jednak siadają obok siebie. Co my tu mieliśmy na samej górze? A, to był ten makaron, on jest tutaj. Spaghetti, no wszystkiego nam brakuje. No i proszę bardzo. No to zarabianie tutaj wcale nie jest takie super proste. Cały czas wszystko trzeba robić na styk. Możliwe, że dlatego... Możliwe, że dlatego właśnie twórcy nie przewidzieli magazynu, bo może taki jest zamysł, żeby ta gra była trochę inna i może tutaj chodzi o logistykę takiego małego sklepu, a nie takiego z wielkim magazynem. Aha, tutaj jeszcze pan czeka na kawę, proszę. Cynamonka. Ciacho. I jeszcze, okej, już tą kawę też mu wydam, bo za chwilę o niej zapomnę. I ciasto pistacjowe. Ja już bym zaczął uzupełniać zapasy, w ogóle zamówiłbym te rzeczy wszystkie po kolei tak naprawdę. Makarony i, i ryż chyba wszystkie są potrzebne. Mąka tak samo. Cukier.
Ten chyba też. Ten chyba też, a nie wiem jak keczupy i... Okej, to w ogóle nie schodzi na razie, może za drogie. A nie, nie, zaraz, ten jest tutaj, a tu co było? A, to był brązowy cukier, no to ten już zamówiłem. A to tego w takim razie nie będę na razie zamawiał. Pasta penne, no pasta penne to ja przełożyłem tam. I tu była jeszcze jakaś mąka. Kraftung. Nie, no to zamówiłem, to jest ta sama co tutaj. Ta ciemna kawa jest do zamówienia. I czerwona. Jak wyglądamy z herbatą? No dobra, różową i niebieską mogę zamówić. Niebieską i różową. O, widzę, że pieprz też całkiem nieźle zszedł. Napoje chyba jeszcze tutaj mamy jakieś zapasy, więc ja bym to po prostu pouzupełniał, żeby zobaczyć, jak to wygląda realnie. Tego jeszcze trochę dorzucę, ale w zasadzie też by się przydało zamówić, tylko koszt tego zamówienia już mi się robi dosyć spory. Dorzucę na pewno pire na półkę, a wydaje mi się, że ono leży tutaj. Tak. Przydałoby się coś wrzucić tutaj jeszcze na półkę, ale to są tylko dwa miejsca, a jak ja wykupię licencję, to pewnie się pojawią cztery jakieś nowe produkty. Dobrze, no na razie chyba będzie ok, jeżeli zamówię to, co zamówię. Strasznie mało pieniędzy znowu. O nie, ja to zamówiłem od razu. Kurczę. No właśnie, ja, ja na tych błyskawicznych zamówieniach strasznie dużo tracę. Moi drodzy, rozwijamy się, sklep rośnie, mam coraz więcej produktów i w markecie, i coraz więcej produktów w naszej kawiarni. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!